Witōmy was piyknie. Szczyńść Boże. Barbōrka sie zbliżŏ wielkimi krokami. Przez to bajtle chcōm sie spotkać z gōrnikami. Ale wrōble na dachu gŏdały, że w tym roku uzaś sie niy spotkōmy. Zatym bajtle szkolne, te wielki i te małe, razym uzgodniły, że zamiast szkoły, scyny, do internetu gōrnikōw zaproszymy i życzynia im powiymy.
Górnicze skarby pod ziemią głęboko ukryte drzemią. Na ścianach filarach górnicza już wiara wykuwa do skarbu drogę. Na ścianach filarach górnicza już wiara wykuwa do skarbu drogę.
Witōm was wszyskich. Nazywōm sie Paulina i chodzã do czwŏrtyj klasy. Ôpowiym wōm ô gōrniczych skarbach, bo takij pieśniczki niydŏwno my sie uczyli w szkole. Wszyscy śpiywali, a jŏ siedziała i rozważała, jaki to te skarby sōm na grubie. Możno i złoto abo diamynty. Już żech widziała tych gōrnikōw, co kopiōm taki tunel i wyciōngajōm taki skarb. Dyć pozōr, mōj tatulek robiōł na grubie i bōłech jakiś skarb prziniyś. Zarŏz jak żech prziszła do dōm, zaczłach sie tatulkowi przychlebiać. Kawa mu zrobiłach i swaczyna do roboty. I mu gŏdōm: „Tatulku, a prziniesiesz mi z gruby jakiś skarb? Może być malutki, zrobiłabych se z niego jakiś wisior abo pierściōnek”. Tatulek nasōmprzōd zajrzoł na mie jak na gupiŏ, ale jak żech mu ô tyj pieśniczce, co my sie jōm w szkole uczyli, powiedziała, to ino uśmiychnōł sie pod wōnsy i prawiōł, że mi z samego gruby skarb prziniesie. Już żech sie niy umiała doczekać, kedy z szychty przidzie. Ledwo stanōł w dwiyrzach, a jŏ pytōm sie go, czy mi skarb prziniōs. I podziwejcie sie, w takim umazanym papiōrku kōnsek wōngla. Jak żech tyn rypłal do kōnta, powiedziałach tatulkowi: „Tatulku, dyć wōngla mōmy cołkŏ piwnica. Niy rōb ze mie błŏzna, ino mi tyn skarb dej”.
Ja, dziołcha, prawiōł tatulek, my na grubie ino mōmy taki skarb, a ty niy ślintej, ino weź sie za jakoś uczciwo robota. Cołkiym żech sie na tatulka ôbraziła, pomyślałach se, że niy byda z nim gŏdać. Dyć za pora dni prziszoł taki mrōz, że aż piszczało. Prziszli my do szkoły, a rechtorki gŏdajōm, żeby mantlōw niy ściepować, bo piec sie zepsuł. Po trzech lekcyjach rechtorki kŏzały nōm iś ku chałpie. Biegiem żech ku chałpie leciała. Ślabigorze do kōnta ciepłach i do kaloryfera żech sie przilepiła. Jak mie w dōma ujrzeli, to sie wystraszyli, ale jŏ im ino rzekła, że piec sie zepsuł. Mama szła tyj uwarzić, a tatulek do pieca prziłożyć. A jak z piwnicy prziszoł, to mi prawiōł: „Ja, dziołcha, niy wszysko złoto, co sie świyci. Złotym ani brylantym nigdy w piecu niy zahajcujesz. Nasz wyngiel czŏrny je taki, ale jak sie go do pieca ciepnie, to świyci jak nojnowszy skarb”. No ja, tatulek mioł recht. Jak żech sie porzōndnie ôgrzała, to pochlydałach w kōncie tego wynglŏ, co mi go tatulek z gruby prziniōs, i wsadziłach do skrzyneczki na pamiōntka. Tak se teroz myśla. Mało pieśniczek ô skarbach rozmajtych, a ô wynglu i gōrnikach tela, że cołkiym rok idzie śpiywać.
Nie chcę cię, nie chcę cię, nie chcę cię znać. Chodź do mnie, chodź do mnie, rączkę mi daj. Prawą mi daj, lewą mi daj i już się na mnie nie gniewaj. Prawą mi daj, lewą mi daj i już się na mnie nie gniewaj.
Na mnie nie gniewaj, prawą mi daj, lewą mi daj i już się na mnie nie gniewaj.
Prowadź mnie, węgielku, aż pod ziemię prowadź. Do kopalni wielkiej chcę dziś powędrować. Tam dudnią kilofy, tam rąbią rębacze. Gdy mnie zaprowadzisz, wszystko to zobaczę.
Czerwone jabłuszko po ziemi się toczy, tę dziewczynę kocham, co ma siwe oczy. Gęsi za wodą, kaczki za wodą, trzeba je rozegnać, bo się pogodzą. Ty mi buzi dasz, ja ci buzi dam, ty mnie nie wydasz, ja cię nie wydam. Modre oczy miała, modrymi ufała, modrymi się śmiała, moim krzyk miała. Gęsi za wodą, kaczki za wodą, trzeba je rozegnać, bo się pogodzą. Ty mi buzi dasz, ja ci buzi dam, ty mnie nie wydasz, ja cię nie wydam. Tam, gdzie woda czysta, tam chłopcy piją, gdzie ładne dziewuchy, tam się chłopcy biją. Gęsi za wodą, kaczki za wodą, trzeba je rozegnać, bo się pogodzą. Ty mi buzi dasz, ja ci buzi dam, ty mnie nie wydasz, ja cię nie wydam.
My gwara dobrze znōmy,
widzicie, jak piyknie gŏdōmy. Ślōnskŏ wyliczanka. Już mōm nowõ wyliczanka.
Ślōnski krumlok to kaszanka.
Polskŏ babka to je zista. Polskŏ skrzynka to je kista.
Ślōnski fater to je tata.
Nasz pomidor to tomata. Wy mówicie, my gŏdōmy. U nas babcie, u nas mamy.
Z włosōw spinka, u nas szpanka.
Zwykle trzepak to klopsztanga. U nas pociągi, u nas cugi.
Garnitur to ancugi.
Filiżanka to je szalka. Pani z Polski to gorolka.
Rowerowy łańcuch to je keta.
A fusekla to skarpeta.
A fusekla to skarpeta. Owca placki, faferfloki.
Polski.
Polski Józef to jest... Polski Józef to jest Zefel.
Za to guzik
to jest knefel. Tam siedzę, tu hajcuję. Jak je spiesy, to piluję.
Paweł i Gaweł je znany kożdymu, a jŏ wōm to powiym cołkiym po naszymu. Alojz i Wili sōmsiadami byli. W starym familoku za hołdōm se żyli. Wiluś miyszkoł na dole, do Alojza sie na wiyrch chodziło. A teroz wōm ôpowiym, jak im sie tam żyło. Ôtōż Alojz bōł to chop spokojny, żŏdnymu niy zawadzoł. Za to Wiluś, tyn chachar, z kożdym sie powadzioł. Wiecznie bōł butel, bo ciepoł garcami, wrzeszczoł, przeklinoł i trzaskoł dwiyrzami. Niy zdzierżoł to Alojz, wali do sōmsiada.
Przestōń butlować!
A ôn mu ôdpowiadŏ:
To cie psińco ôbchodzi, ty pierōński strupie, co jŏ se robia we swojij chałupie!
Borok Alojz ani pisnōł, swoji se pōmyśloł i gymba zacisnōł. Na drugi dziyń rano Wiluś jeszcze chrapie, A tu mu z gipsdeki coś na kichol kapie. Wyskoczōł z prykola i wali na gōra. Klupie zawrzyte, zaglōndŏ bez dziura. Co widzi? Cały antryj w wodzie, a Alojz z wyndkōm siedzi na kōmodzie.
No ale co ty robisz? Jŏ sie ciebie pytōm.
Niy widzisz, cielepo, przeca ryby chytōm.
No widza, bo mŏsz woda w przedpokoju. Ale miej że ty rozum, bo mie na kichol kapie.
A na to Alojz:
Zawrzyj sie, pierōński strupie, paca kōmorne, na to we swojij żech chałupie.
Cōż Wiluś mioł zrobić? Ciynżko se zipnōł, ôbrōciōł sie na piyńcie i zadek mu wypnōł. I tak to już jest, moi ludeczkowie, niy rōb kōmuś krziwdy, bo zrobiōm jōm tobie.
Zasiali górale owies, owies, od końca do końca, tak jest, tak jest. Zasiali górale żytko, żytko, od końca do końca wszystko, wszystko. A ci ja będę w domu dwa, domu dwa, u sąsiada szarpę gromada, gromada, a ci ja drzewa domu dwa, domu dwa, żadna mi się nie podoba, tylko ta, tylko ta. Zasiali górale owies, owies, od końca do końca, tak jest, tak jest. Pożęli górale żytko, żytko, od końca do końca wszystko, wszystko. A na polu góra gromada, czemu żeś się wydawała, czyś młoda, czyś młoda? Czemu żeś się wydawała, czyś mała, czyś mała? Będzie z ciebie gospodyni, niedbała, niedbała. Zasiali górale owies, owies, od końca do końca, tak jest, tak jest. Zasiali górale żytko, żytko, od końca do końca wszystko,
Piekło dziewczę, piekło placki, posypało pięknie, podawało Jasiulkowi do stajenki okienkiem. La, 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 la. Piekło dziewczę, piekło placki, posypało pięknie, podawało Jasiulkowi do stajenki okienkiem. La, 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 la. Piekło dziewczę, piekło placki, posypało pięknie, podawało Jasiulkowi do stajenki okienkiem. La, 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 la.
Ôby robota była lżejszŏ, ôby piyniyndzy było wiyncyj, ôby zdrowie wam dopisało i ôby Barbara nad wami czuwała. Szczęść Boże wszystkim górnikom i ich rodzinom!
My z piyrszej klasy życzynia skłŏdōmy i sie do gōrnikōw piyknie uśmiechōmy.
A drugŏ klasa zdrōwka życzy i niych sztajger na was czynsto niy ryczy.
Trzeciŏ klasa wypłaty wielkij życzy, coby na maszkiety do bajtli było, a jeszcze na jakeś graczki starczyło.
Czwŏrtŏ klasa życzy, żeby świyntŏ Barbara w ôpiece was miała i zawsze przed zawałym ôchraniała.
Piōntŏ klasa życzy wōm dużo dobrego i żeby na grubie niy stało sie wōm nic złego.
Nasza siōdmŏ klasa tego wōm dziś życzy, by wasze bajtle w poważaniu was miały, a po szychcie, jak do dōm przijdziecie, wōm kawa wōm zrobili i ciastko kupili.
Ôsmŏ klasa tyż ô was pamiyntŏ w te wielki dlŏ gōrnikōw świynto. Wszyskigo nojlepszego, szczynściŏ, zdrowiŏ wiele dzisiŏ wōm życzymy, nasi szkolni przyjaciele, kierzy kożdy rok ô szkolŏrzach pamiyntajōm i czekolada wżdycki dŏwajōm.